Witamy Was wszystkich w Słowie na sobotę. Bogacze, burżuje, kapitaliści i wszyscy wpływowi ludzie mają solidarność klasową. Bezwzględnie i zawsze. Teraz chodzi o to, byśmy również i my, proletariat, mieli klasową solidarność. Hashtag socjalizm. The rich, the bourgeoisie, the capitalists and all the influential people have class solidarity, absolutely and always. Now it's about us, the proletariat, having class solidarity too. Komentarz z portalu POSTEPORG, użytkownik Pionierzy, opublikowali.
Klasowa solidarność to podstawa naszej internacjonalistycznej i postępowej polityki. Rządząca burżuazja zdołała tak wiele dla siebie ugrać, zwłaszcza w Polsce, po 1989 roku, ponieważ była ona w stanie zniszczyć naszą proletariacką solidarność, nasze klasowe więzi, naszego kolektywnego ducha walki. Bez tego wszystkiego kapitaliści nigdy nie zdominowaliby polskiej sceny politycznej w tak ogromnym zakresie. Ich polityczna i ekonomiczna dominacja nad naszą klasą społeczną jest bezsprzecznie największa w całej historii polskiego ruchu robotniczego, licząc od momentu naszego powstania w 1882 roku, czyli od założenia w Warszawie przez Ludwika Waryńskiego pierwszego proletariatu. Mimo wszystko, nie poddajemy się i nigdy nie ustaniemy w naszej walce o wyzwolenie społeczne, prawdziwą demokrację i socjalizm. Klucz do sukcesu burżuazji tkwi właśnie w jej solidarności klasowej. Kapitaliści bezwzględnie zachowują klasowe więzi i solidarność. Jest to bardzo ważna nauka polityczna, którą my, polski proletariat, musimy wziąć sobie bardzo mocno do serca, o ile na poważnie myślimy o przyszłych sukcesach i realnym odbudowaniu rewolucyjnego i robotniczego ruchu postępowego. Jego odbudowa jest bowiem konieczna, by móc skutecznie walczyć o nasze polityczne i ekonomiczne interesy. Osamotnieni i rozbici nie mamy najmniejszych szans w starciu z panującymi kapitalistami. Zjednoczeni i kolektywnie zorganizowani mamy realne szanse na ostateczne zwycięstwo.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.